Na naszej inwestycji wszystkie lokale są już posprzątane na gotowo. Jeżeli chodzi o osprzęt na stolarce okiennej, klamki, wszystkie zaślepki oraz maskownice zostały już zamontowane. Regulacje przeprowadzamy na bieżąco i lada moment zakończymy prace związane z regulacją stolarki okiennej na całej inwestycji. Balkony są impregnowane specjalnym środkiem, który, tak jak widać, nie zmienia w żadnym stopniu kolorystyki płyty balkonowej. Jeżeli chodzi o przegrody balkonowe, zostały one już również wykonane w pełni. Uszczelki oraz wszystkie szyby zostały zamontowane. Przegrody balkonowe oraz balustrady spełniają swoją rolę i wspólnie tworzą solidną konstrukcję. W częściach wspólnych rozpoczynamy również naklejanie pierwszych numeracji lokali. Dodatkowo na każdym piętrze będzie numer kondygnacji oraz przy wejściu budynku oznaczenie klatki i lokali, które znajdują się na tej klatce. Jeżeli chodzi o szachty instalacyjne, również zostały one posprzątane. Ostatnią rzeczą, która tutaj brakuje, jest to oznaczenie na rozdzielaczach, do jakiego lokalu jest przypisane dane przyłącze.